O, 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 o. Dawaj, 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 dawaj. Trzeba Bartka jechać wyciągnąć.
Jedziemy ratować Bartusia.
A masz bolca?
Basta taga Calatrava. Ayos!
A i mamy kolejny dzionek. Trzeba się poodsłaniać. Śniadanko zrobić. Kawkę. I dalej w drogę do lasu. Niedaleko mamy, po dwadzieścia kilometrów. Załadujemy się i z drewnem jedziemy do Szczecina. Do portu. No i wyjechaliśmy. Śniadanko zjedzone. Kawka w pięknym kubeczku firmowym. Smakuje najlepiej. <laughs> No i udało się dojechać po przejściach, kurczę, w sumie, bo wczoraj to chyba natrafiliśmy na, kurczę, pięć objazdów. Tragedia jakaś. Co chwilę na objazd to dodawało dziesięć kilometrów. Jak nam się już zmniejszało do dwudziestu, to nagle pojawiał się objazd i znowu było trzydzieści. I tak w kółko. O, dzisiaj teraz, dzisiaj rano przed chwilą tak samo. Jeszcze na jeden objazd trafiliśmy, no ale finalnie udało nam się dojechać tutaj do lasu. Także fajnie tutaj jest, twardo, droga elegancka, można jechać. O, to jakiś asfalcik idzie.
Może chwilę byście tam poczekali, Łukasz? Myślę.
O dobra, dobra, to poczekamy. Bartek, mogę tam cofnąć kawałeczek do ciebie? Oj, dobra. No to co, to czekamy. Dobra, to jedziemy. Gdzieś tam jest ciężko niby. Wojtek mówi, chyba będzie lina prostowana. No ale zobaczymy zaraz. Zaraz się wszystko okaże. Tutaj tych liści, kurde. Ślizgo.
Trzeba będzie się rozpędzić pewnie fest. O, jesień, jesień. Na razie spoko. <clears throat> Ty tam gdzieś tam przy tej, przy tej końcówce stoisz, tak?
Tak, jest się, no.
To ci wszystko posypało. Kurczę, papier tam trzeba. Mi się tu przemeblowanie robi w Mercedesie. Zaraz się okaże. Aha, aha. Dawaj, dawaj, jedź, jedź ty. Nie fisiuj, Mercedesie. Teraz mi tu rzeczywiście się błoto robi, nieciekawie, nieciekawie. Ech. Zaraz, żebym, zaraz, żebym tutaj nie stanął. O, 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 to jest las. To jest właśnie las. Trzeba zrobić tą półkę. Żeby się nie otwierała. Dawaj, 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 dawaj. O, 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 o. To była ta końcówka, Wojtek? <laughs> Czy tam jeszcze masz coś do zaoferowania? A nie, jest, czeka. Dobra. O Boże, ile mi wszystkiego powypadało. Zapomniałem sobie dzisiaj psiknąć, kurde, tym od niepalenia. Zapomniałem o tym. Chyba już mi się nie chce. No, ja jestem, kurwa, czekaj, muszę porządek w kabinie porobić.
Dobra, Dobra, przejechałeś, ty. Teraz, y, dobra, będzie trzeba tu obczaić, nie wiem, czy będziecie wcofywać, czy kurde jest ten, czy mam tu wywozić, rozumiesz ten kawałek.
Dobra, zaraz zobaczymy. A, bo to jest tam po lewo, nie?
No, no.
O, to może by już, kurde, wcofać, nie? Po co to tak roboty robić? A tam ogólnie jak jest?
To trzy sześćdziesiąt jakby się zabrało i rozumiesz, kurde, jakbyśmy się kombinowali tak z nosa, to może by weszło. No zobacz.
O Jezus Maria. Zdarzyła się awaria. O, witaminka C, kurczę, ja muszę sobie ją zacząć brać. Ciekawe, jaka ważność jest. Będę musiał to sprawdzić później. Trzeba wszystko powkładać. Oj.
Ale chyba Bartek nie przejechał, co?
Bartek, jedziesz? Bartek tam do tyłu i do przodu. O Jezu.
Tam tutaj próbuję się sam wygrać.
O, no to ładnie. No to ładnie. Czyli sam się na pewno nie wygramoli. To tak nie działa w Mercedesie. O, chyba wszystko w porządku. Teraz jest. Dobra, w razie co to Wojtek koło mnie przejedzie po niego chyba. Chyba tak. Mamy zobaczyć, jak sytuacja tutaj ogólnie wygląda. Bartek jej do przodu, do tyłu. On za wolno tam jechał chyba.
Za wolno, no.
Tam trzeba się rozpędzić. Mi się wszystko...
Tak, bo tam...
Wszystko mi się wysypało, kurde, z góry. Na łeb poleciało.
No, zobacz, tutaj kurde... Tragedii wielkiej nie ma, nie?
No nie ma tragedii wielkiej.
Ale, ale wiesz, ale tutaj cofnąć, kurde, tu
Ale tak... Kurczę, ma, może to przytrzymać.
kamienie są jakieś tam.
Hmm. Te trzy sześćdziesiąt?
No trzy sześćdziesiąt i tą cztery osiemdziesiąt też.
A to jest cztery osiemdziesiąt?
No, tak w papierach pisze, no.
Aha. No wiesz, jakby tu z rozpędu poszedł, tu są fajnie kolejny, to by trzymało na czepę, nie?
No i kamienie są, nie?
Na ten. A później z górki to już by... I co? I później tą samą drogą wracamy?
Nie, tu pojedziemy tym szutrem w lewo, nie?
W lewo?
Bo wiesz, kurde, no wiesz, ja bym mógł kurde też wywieźć, jak będzie za dużo kombinacji, bo tu takie skarpy brzydkie dosyć są, wysokie.
No. Tył, przód, tył, przód może, bez tego. Co?
No i wiesz, no ile, dwa razy, rozumiesz, i wiesz, piątkę mamy załadowaną, a jedną tutaj, rozumiesz, kurde, też, wiesz, trzy sześćdziesiąt
No. No ta. No to może tego. Kurwa, bez kombinacji, co bo... Trzeba Bartka jechać wyciągnąć.
też.
Zaraz sobie pomyślę, że o nim zapomnieliśmy.
No wiesz, ja bym sobie później to wcofał, bym to dla siebie załadował. No co to dwa razy wjadę, piątkę, moment i już jeden załadowany jest, tak?
No! Ta.
trzy sześćdziesiąt, no też tam, no trzy razy, to kurwa tak bliziutko, to
No. I gotowi do startu.
nie będziemy kombinować.
No.
Wiesz, jest taka maść, to będzie śliska, to jeszcze pod górkę jest, nie?
No.
To...
No, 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 no. No dobra, to ja wezmę. Ja wezmę, podjadę tu całkiem do przodu w razie co, żebyś się wyczepił i przejechał, nie? To pojedziemy tam po niego.
No i ja ten, no chyba jeszcze kurde się przejedziemy później zobaczyć, jaki ten wyjazd jest, nie?
No. Dobra.
Jedziemy Bartka ratować.
No, ja podjadę sobie tu do przodu, żeby ten. No, to zaraz będzie akcja, wyciąganie, ciąganie, prostowanie liny. Tylko czy ja mam ten... Nie no, mam na pewno, ale... Kurczę. O, jest. Jak pięknie. O, jeszcze brykiet. Trzeba będzie grilla zrobić, nie? Teraz nie, grilla nie. Teraz dieta. Dobra, jedziemy ratować Bartka.
Jedziemy ratować Bartusia.
Tak. Trzeba pomóc koledze, nie? Przecież go nie zostawimy.
Tak.
Nie no. Takie warunki teraz w lesie, że niestety ten terenowy Mercedes nie daje rady.
<laughs> No. Dawno żeśmy liny nie prostowali, nie?
No.
A gdzie on jest?
No nie wiem. Chciałem pytać, czy go widzisz.
No to co? On dalej gdzieś tam stanął? Kurczę, ale że ty tutaj żeś przeskoczył, to masakra, nie?
Co?
Mówię, że żeś tu przeskoczył.
No przeskoczyłem, ale ci mówię, to wszystko nagrane, jak mi na łeb poleciało. <laughs> Wszystko z tej półki górnej.
Tak? O!
O.
O, o!
O. Żebym zaraz ja Mercedesem nie musiał cofać.
Co?
No, ci powiem. Dobra, nie wiem, czy byś nie musiał sobie zarzucić coś może na, na grzbiet.
Nie.
Nie? Zaraz może być wesoło.
Nie, spokojnie.
Kurde, to go aż tam daleko przytrzymało.
No, ja myślałem, że tutaj stoi.
Ja też myślałem, że on tutaj, bo tutaj to w sumie tak chyba na górze było.
To ty, Bartek, tak daleko tam stanąłeś, to nawet nie dojechałeś do tej brzydkiego tego. O, Bartuś. Wiesz, pewnie, wiesz, może spanikował, bo dziurka czy coś, wiesz, i, i przyhamował i...
No, przyhamował. A gdzieś tam naczepa z tyłu przytrzymała jeszcze troszkę.
Ta. O, o, weź mi ten lusterko.
O.
Oprę.
Weź jeszcze otwórz.
<laughs>
O. Dobra, starczy.
Pa, jeszcze macha, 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 macha. Nie. Nie.
Więcej nie ma.
Nie ma więcej.
Co tam?
Nic, zaraz będziemy się bawić w lepiankę, bo już kurwa plastik się złożył.
Jaki plastik?
No tam. Trytki puściły.
Co?
A masz bolca?
Weźmiemy od Wojtka. Co trytki?
No tam się trochę plastik zdeformował.
A, tyle to tam nie ma.
To ty tutaj żeś spanikował.
Ja nie spanikował, kurwa.
No wkręcaj, a my, Łukasz, te, bierzemy linę.
Co?
Bierzemy linę.
No.
Kurczę, ona dawno nie była odkręcana, uuu.
O, ciekawe, czy się rozprostuje.
Ty, Wojtek, masz jakiego psipsika?
Tu w tej chyba masz, co?
W tej.
Nie. A, jest.
O,
Oli mu daj tamten, co masz w środku.
o, będzie turbo odrzewiać.
Poczekaj.
On najpierw tu.
Weź tu to rozplącz.
Nie, pójdzie.
No, ty, jest, ale gazu nie ma.
Aha.
No zobacz, ile jest.
<laughs> Ja nie mam.
Aha, weź ten, pomódl się dobrze.
O, coś leci.
<laughs> Te.
Daj mnie tu!
No weź się uspokój.
Czekaj, najpierw ten, trzeba linę ściągnąć.
Trzy dni później.
Jak nie, to olejem.
Daj to.
O, widział pan. A jaki to gwint?
Normalnie, prawy. Ty, Bartek, nie wiesz?
Ja tylko zrywam.
Co ty kurwa robisz?
Zrywa gwint. Dobra, trzeba to odplątywać.
No.
Przede wszystkim to trzeba buty założyć, kurwa, nie chodzić jak w kapciach. Nie?
Aha.
Kurczaki! Mam rurkę.
Zakręciłeś?
Co masz teraz za problem?
No rurkę, żeby tam zaczepa. A nie, dobra, czerwony się.
No masz tamtego, nie?
Co? Bolunia.
Wiesz tego. Już jest.
O, jest prosty.
O, co, mamy to, nie?
Nie, jeszcze tu.
Dawaj, Hagan.
No.
Ale będzie off-road zaraz. On tu. Ja już bym wyszedł, tylko w tym domu nie zaczepa tam.
Ja, ja.
Chłopie, ile ja tu nawalczył?
Ja, ja.
Co, jaja?
Czekaj, nie szarp się z tym.
A tam jest no jeszcze. O, a tu jest wszystko, które...
O. To <laughs> wszystko ma swoje, wiesz.
Patenty, czekaj ojciec.
Tam masz stryknięte ten?
Nie.
Znaczy...
Nie, co ty robisz, ej?
Że wolno spadnie wtedy.
Dobra, normalnie tam.
Masz rukę. Dobry.
Trzeba, trzeba mu bolec dać.
A, a, dałem.
Siekiela motyka. No taki oszczędnościowy.
Kurde, przecież my nie będziemy tu, wiesz, normalnie jedziemy po...
Ale ty miałeś tam head head ciągnąć czy tylko
No, do Szczecina.
Do Szczecina. Dobra.
Do portu.
Krzysztof Jarzyna ze Szczecina.
No.
Dobra, ja sobie przejdę, a tego nagram tu jeszcze, jak się lina sprostuje.
Aha.
Daleko nie ma.
Nie, no to przecież nie będziesz szedł, nie?
No dobra, to podjedźcie tam dalej, nie? Pierwsze prostowanie liny tej jesieni.
D J Torrance on the mix.
Got us on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. You found the light in me that I couldn't hide.
Basta taga Calatrava. Ayos.
So when I'm all choked up that I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Love is in the night. Road samurai.